Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiejszy odcinek trochę nie po kolei, ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Na ogień idą berylowce. Jest to cudna grupa do omawiania, ponieważ wszystkie, tak jak litowce, mają podobne właściwości. Oczywiście w rodzinie zawsze znajdziemy czarną owcę, nią będzie w tym przypadku beryl, u którego wszystko będzie inne. Ale zacznijmy od początku. Jak widzimy w układzie okresowym, berylowce to począwszy od berylu, następnie magnez, wapń, stront, bar i na końcu pierwiastek Marii, rad, pozdro dla kumatych. Jest to więc grupa druga. Inaczej nazwiemy te pierwiastki metalami ziem alkalicznych. Zobaczmy sobie na konfiguracje elektronowe trzech pierwszych, tyle nam wystarczy. Początkowo beryl. Beryl ma liczbę atomową 4, no to sobie piszemy 4Be, następnie wystarczy nam w zupełności konfiguracja skrócona, więc będziemy tutaj mieli rdzeń helu, a następnie 2s2. Następnie magnez. Magnez ma liczbę atomową równą 12, następnie rdzeń, tym razem neonu i 3s2. I trzeci z pierwiastków, wapń, liczba atomowa 20 i tutaj mamy rdzeń argonu oraz powłoka czwarta, podpowłoka S i dwa elektrony. Zauważamy tutaj pewną prawidłowość. Jeśli sprowadzimy skrócony zapis podpowłokowy do postaci ogólnej, to dostaniemy NS2, gdzie N to numer powłoki. Dlatego przewidujemy dla berylowców plus drugi stopień utlenienia. I też tylko taki u nich zobaczymy. Są metalami, więc ich elektroujemność jest niska, więc dążą do oddania elektronu, więc oddają te dwa z ostatniej powłoki i osiągają konfigurację gazu szlachetnego. Notabene tego, który jest w skróconym jako rdzeń. Czyli na przykład u berylu będzie to hel. O to was raczej na maturze nie zapytają, ale można je zidentyfikować za pomocą próby płomieniowej. Czyli po prostu bierzemy ten metal i ciepiemy go do ognia. Spala się on charakterystycznym płomieniem i to w sumie tyle. Widzicie to teraz na ekranie. Możemy tak rozpoznać wapń, spala się kolorem ceglasto-czerwonym, stront, karminowy. W gwoli wyjaśnienia dla mężczyzn to coś jak czerwony. Macie zdjęcie gdzieś teraz na ekranie. Oraz bar, zielony. Kolejną sprawą jest to, że berylowce tworzą zazwyczaj związki jonowe, ze względu na dużą różnicę elektroujemności. Nasza czarna owca, czyli beryl, nie ma już aż tak dużej, więc tworzy też związki kowalencyjne. To wyjaśnia nam odmienność berylu od innych berylowców. Można go porównać bardziej do glinu niż do kolegów z grupy drugiej. A jakie są ich takie przyziemne właściwości? Są to na ogół ciała stałe, wykazują połysk metaliczny, twardsze od litowców, gęstość także mają od nich większą, przewodzą prąd lepiej niż litowce. Wynika to z gęstości gazu elektronowego w wiązaniu metalicznym. Tutaj są aż dwa elektrony od każdego kationu. Tam był tylko jeden. Są także cięższe od litowców i temperatury topnienia także są wyższe. Zanim przejdziemy do reakcji, co warto jeszcze z nich takiego zapamiętać? Na pewno nie możemy zapomnieć o czarnej owcy, co będę dzisiaj powtarzał przez cały odcinek, czyli berylu, który będzie tworzył, jako jedyny z berylowców, związki amfoteryczne, a w przypadku wodorków obojętne. Ale jeszcze, że tylko i wyłącznie wodorotlenek strontu i baru są mocnymi zasadami, podobnie jak litowce. Reszta już jest nierozpuszczalna lub słabo rozpuszczalna. Dodatkowo, jak wynika z właściwości chemicznych, beryl jako amfoter i jego związki nie reagują z wodą. Na koniec dodajmy najważniejsze wzory z berylowców. CaCO3 jest to wapień, kalcyt lub kreda lub marmur. CaSO4 jest to anhydryt i hydrat dwuwodny, gips krystaliczny tworzą skały gipsowe. Mamy jeszcze karnalit o wzorze KMgCl3, magnezyt MgCO3 i dolomit jest to mieszanka MgCO3 z CaCO3. To teoretyczną część mamy już za sobą, teraz przechodzimy do reakcji. Nie jest to aż takie trudne, jak się wydaje. Zaczynajmy więc. Zacznijmy od reakcji czystych berylowców. Rozpoczniemy od reakcji z tlenem z powietrza. Tutaj należy zapamiętać, że trzy pierwsze, czyli beryl, magnez i wapń, tworzą tlenki, a stront i bar nadtlenki. Napiszmy sobie teraz reakcję każdego z tlenem. Czyli początkowo mamy beryl, który jest pierwszy, utleniamy go i otrzymujemy tlenek berylu. Pamiętajcie, zawsze należy uzgodnić reakcję, czyli po lewej dwa tleny, tutaj dwójeczkę i tutaj dwójeczkę. Następnie mamy magnez z tlenem i otrzymujemy tlenek magnezu. Tutaj dwójeczka i tutaj dwójeczka.
Następnie wapń plus tlen i otrzymujemy tlenek wapnia. Tutaj dwójeczka i tutaj dwójeczka. I następnie te odmienne, czyli te najbardziej aktywne, czyli bar plus tlen i otrzymujemy wtedy nadtlenek baru. Przypominam, że w nadtlenkach tlen jest na -1 stopniu utlenienia. I następnie mamy rad plus tlen i otrzymujemy nadtlenek radu. Dodatkowo dodam, że już beryl i magnez mają mniejszą aktywność, więc ich już nie trzeba przechowywać w nafcie, jak musieliśmy przechowywać litowce. Od magnezu w górę już powinniśmy. Następnie sprawdźmy, jak zachowują się berylowce w wodzie. Zacznijmy od czarnej owcy. Beryl z wodą nie reaguje. To jest bardzo ważne. Następnie mamy magnez, który reaguje z wodą, ale dopiero na gorąco. Zobaczmy na reakcję. Magnez plus woda. Uwaga, na gorąco, czyli musimy dopisać to T na górze. Trzeba podkreślić, że do tej reakcji musimy dostarczyć ciepła i wówczas otrzymamy wodorotlenek magnezu oraz wodę. A potem już normalnie, na zimno. Nie piszemy T nad strzałką. Na przykład stront plus woda, otrzymujemy wodorotlenek strontu oraz wodór. Tak samo będzie reagował wapń, bar i rad. Przejdźmy teraz do reakcji metali z wodorem. Ogólnie wszystkie metale grupy drugiej reagują z tym pierwiastkiem, nawet beryl. Zapiszmy sobie przykładowo reakcję magnezu z wodorem. Czyli mamy magnez plus wodór i w tej reakcji otrzymujemy wodorek magnezu. Oraz wapnia z wodorem, wapń plus wodór, otrzymujemy wodorek wapnia. Warto dodać, że berylowce reagują z niemetalami, tworząc sole. Przykładowo reakcja strontu z chlorem, czyli stront plus chlor. Przypominam, że chlor piszemy w postaci cząsteczki dwuatomowej, tak samo jak fluor, brom, jod, tlen i wodór. Otrzymujemy wówczas sól, czyli SrCl2 oraz na przykład magnezu z jodem, czyli magnez plus jod. Otrzymujemy w tej reakcji MgI2. Z kwasami także reagują bezproblemowo. Jak zobaczymy sobie w tablicy maturalne, to mają potencjał niższy niż wodór, więc wypierają wodór z kwasów. Napiszmy sobie reakcję magnezu z kwasem chlorowodorowym jako przykład kwasu beztlenowego oraz reakcję wapnia z kwasem siarkowym 6. No to zacznijmy. Magnez plus HCl, no i otrzymamy sól MgCl2 oraz wodór. No a w przypadku reakcji wapnia z kwasem siarkowym 6, no to reaguje nam wapń z kwasem siarkowym 6, czyli H2SO4. Otrzymujemy wówczas CaSO4 oraz wodór. Jak otrzymujemy berylowce? Najprościej poprzez elektrolizę. Uwaga, stopionych soli kwasów beztlenowych. Gdyby był to roztwór wodny, to dojdzie wtedy na katodzie do redukcji nie berylowca, a wodoru z wody. Więc otrzymamy wtedy wodór, a nie ten pierwiastek, który nas interesuje. Więcej o tym mówię w filmiku o elektrolizie, który według mojego harmonogramu już za niedługo powinien pojawić się na kanale. Lub już jest, zależnie od tego, kiedy to oglądacie. Warto jeszcze dodać, że goły beryl reaguje z zasadami. Weźmy sobie reakcję berylu z zasadą sodową, czyli z NaOH. Musimy jeszcze pamiętać, że należy w tej reakcji dodać jeszcze wodę. Powstaje nam wówczas kompleks i wydziela się wodór. Czyli wzór kompleksu to będzie Na, zaraz się dowiemy co tutaj, następnie beryl, OH i liczba koordynacyjna dla berylu to 4. Teraz OH jest minus, więc minus pierwszy, minus 1 razy 4 to jest minus 4, beryl to plus 2, więc minus 4 plus 2 to jest minus 2. No a w sód jest plus 1, więc żeby się wyrównało do zera, to tutaj musi być dwójka. I ważne, wydziela się nam tutaj jeszcze wodór. Jeśli nie widzieliście mojego filmiku o związkach koordynacyjnych, to odsyłam. Link w prawym górnym rogu. Teraz należy to jeszcze uzgodnić. Żeby to zrobić, napiszemy sobie bilans jonowy dla tej reakcji. Będzie prościej. No to najpierw piszemy reakcję utlenienia. Widzimy, że beryl z metalicznego utlenia nam się do anionu koordynacyjnego, czyli BeOH 4 razy wzięte, to w nawiasy kwadratowe i 2 minus. Tutaj jest beryl na zerowym, tutaj jest na plus drugim, więc oddaje 2 elektrony. Teraz widzimy, że mamy tutaj środowisko zasadowe. Po prawej stronie mamy 4 minus, więc wyrównujemy 4 jonami OH minus. I teraz się wszystko zgadza w reakcji utlenienia. Reakcja redukcji. Tutaj polecam redukować sobie wodór z wody, a nie z OH. Czyli będzie to woda plus 2 elektrony, bo tutaj jest wodór na plus pierwszym. Wydziela nam się wodór, który jest w postaci cząsteczki dwuatomowej, więc uwzględniamy od razu dwa wodory, więc jeden wodór do zredukowania się do zerowego wymaga jednego elektronu, więc dwa wymagają dwóch. No i powstaje nam cząsteczka wodoru. No i teraz nie zgadza nam się ładunek. Musimy po prawej stronie dopisać dwa jony OH-, I tutaj jeszcze wtedy dwójkę. Teraz nam się już wszystko zgadza. Zobaczmy jeszcze, czy ilość oddanych i przyjętych elektronów się zgadza. Tutaj jest 2 i tutaj jest 2, więc wszystko jest ok. To teraz tak. Przed berylem coś wpisujemy? Nie, mamy 1. Następnie, czy wpisujemy coś przed NaOH? Tutaj mamy 4 OH-, ale tutaj mamy 2, więc wpisujemy dwójkę. Przed H2O coś wpisujemy, wpisujemy dwójkę. Przed cały kompleks nie wpisujemy nic i przed H2 nie wpisujemy nic. I reakcja jest uzgodniona. Gołe i wesołe berylowce zostawiamy, z tlenkami berylowców się witamy. Zacznijmy od charakteru chemicznego. Wszystkie tlenki berylowców wykazują charakter zasadowy, oprócz tlenku berylu. No kto by się spodziewał? Jak wcześniej wspomniałem, ma on charakter amfoteryczny, czyli reaguje zarówno z kwasem, jak i z zasadą, ale nie z wodą. Natomiast reszta, przykładowo tlenek magnezu, reaguje z kwasami, na przykład solnym. Zapiszmy sobie tę reakcję. Tlenek magnezu plus kwas solny otrzymujemy chlorek magnezu oraz wodę. Tutaj dwójka i wszystko się zgadza. No i zapiszmy sobie jeszcze jonówkę. MgO nie rozpisujemy, HCl rozpisujemy, MgCl2 rozpisujemy, bo jest rozpuszczalne, H2O nie rozpisujemy, czyli skrócą nam się jony chlorkowe, więc będziemy mieli MgO plus 2H+, otrzymamy Mg2+ plus H2O. W przypadku tlenku berylu reaguje normalnie z kwasami. Przykładowo tlenek berylu, czyli BeO plus kwas siarkowy 6 i w tej reakcji otrzymujemy BeSO4 plus H2O. To należy jeszcze uzgodnić, nie należy, bo wszystko uzgodnione. No i jonówka. BO nie rozpisujemy, bo jest tlenkiem. H2SO4 rozpisujemy, mocny kwas. BSO4 jest rozpuszczalne w wodzie, rozpisujemy. I H2O nie rozpisujemy, bo to tlenek. Czyli widzimy, że powtarzają nam się aniony siarczanowe 6, czyli nie uwzględniamy ich w zapisie jonowym skróconym. Czyli będzie to BO plus 2H+, otrzymujemy Be2+ plus H2O. Ale coś charakterystycznego, podobnie jak przy gołym berylu, dzieje się z tlenkiem berylu. Tlenek berylu reaguje z zasadami. Musimy jeszcze dopisać wodę i tutaj już wodór się nie wydziela. Zapiszmy sobie ponownie reakcję tlenku berylu Może tym razem z zasadą potasową. No i przypominam, że jeszcze woda. I otrzymujemy wówczas kompleks, czyli będzie to już podobny kompleks jak w poprzednim, więc nie będę już tutaj nic obliczał. Tak wygląda ten kompleks. No i tutaj już nie trzeba bilansu jonowego, wystarczy wpisać tutaj dwójeczkę. Zapiszmy sobie jeszcze formę skróconą. BeO nie rozpisujemy, zasadę potasową rozpisujemy, H2O nie rozpisujemy, kompleksy są rozpuszczalne, więc rozpisujemy, więc widzimy, że kationy potasu nie wezmą udziału w reakcji, więc będzie to BeO plus 2OH- plus woda, więc otrzymujemy anion tetrahydroksoberylonowy. Jeśli chcecie wykazać charakter chemiczny, to musicie zrobić dwa doświadczenia, z kwasem i z zasadą. Tlenki berylowców reagują także z wodą, oprócz wiadomo tlenku berylu. Weźmy sobie na przykład tlenek wapnia, który jest nazywany wapnem palonym. Pod koniec odcinka powiem dlaczego. Reaguje on z wodą i otrzymujemy wodorotlenek wapnia, czyli CaOH dwa razy wzięte i to jest wapno gaszone. Reagują także z tlenkami kwasowymi, dając sól kwasu tlenowego. Na przykład tlenek wapnia, czyli CaO, z tlenkiem siarki 6, czyli SO3, daje nam siarczan 6 wapnia, czyli CaSO4. Tutaj nie ma jonówki, ponieważ nie jest to reakcja w roztworze wodnym. Kolejną taką reakcją może być tlenek magnezu, czyli MgO, z tlenkiem fosforu 5, czyli P4O10. Pamiętajcie, że tlenek fosforu 5 ma wzór P4O10, a nie P2O5. To jest mega ważne. I daje nam standardowo fosforan 5 magnezu, czyli Mg3PO4 dwa razy wzięte. To jeszcze trzeba uzgodnić. Polecam zacząć od fosforu, czyli tutaj dwójeczkę i tutaj szósteczkę. Jak otrzymamy takowe tlenki? To na przykład poprzez bezpośrednią syntezę z tlenem. Bez baru i radu z wiadomych powodów. Tworzą one nadtlenki. Na przykład magnez z tlenem daje nam tlenek magnezu, czyli Mg plus O2 otrzymujemy MgO i tutaj dwójeczka i tutaj dwójeczka. Albo stront z tlenem daje tlenek strontu. Tu dwójeczka i tutaj dwójeczka. Metodą otrzymywania tlenków baru i radu jest rozkład termiczny ich nadtlenków. Nadtlenek baru przykładowo daje nam tlenek baru i tlen, czyli BaO2 Rozkład termiczny daje nam BaO plus O2, tutaj dwójeczkę i tutaj dwójeczkę. Wielu uczniów się tutaj myli, bo w litowcach pamiętacie, że jak mieliśmy nadtlenek czy ponadtlenek, to redukowaliśmy tym metalem. Tutaj jest to tylko i wyłącznie rozkład termiczny. Następny to jest rozkład termiczny soli, ze szczególnością węglanów i wodorowęglanów. Czyli na przykład CaCO3, rozkład termiczny, otrzymujemy CaO oraz CO2. Przejdźmy teraz do wodorków berylowców. Wykazują one charakter zasadowy, oprócz, pewnie zgadliście, wodorku berylu, który jest obojętny. To znaczy, że nie reaguje z niczym. Zasadowe reagują z kwasami, na przykład wodorek magnezu z kwasem chlorowodorowym, czyli MgH2 plus HCl, otrzymujemy MgCl2 plus H2. Z wodą też reagują, oprócz wodorku berylu, który nie reaguje z niczym. Przykładowo SRH2, czyli wodorek strontu, reaguje z wodą i w tej reakcji otrzymujemy wodorotlenek strontu oraz wodór. A otrzymujemy poprzez bezpośrednią syntezę berylowca z wodorem, czyli na przykład bar plus wodór i otrzymujemy wodorek berylu. Przejdźmy teraz do wodorotlenków. Zacznijmy sobie od wypisania wszystkich wzorów wodorotlenków berylowców. Ogólny wzór wodorotlenków berylowców jest to MOH dwa razy wzięte. No to wyjdzie nam wodorotlenek berylu, następnie wodorotlenek magnezu, kolejno wodorotlenek wapnia, następnie wodorotlenek strontu i na końcu wodorotlenek baru i tyle. Wodorotlenku radu nie ma, bo jest on promieniotwórczy. I nas na chemii nie interesuje. W sensie może jest, ale jest nietrwały i ogólnie my się nim nie zajmujemy. No i teraz tak. N, N, T, R, R. Czyli berylu, magnezu nierozpuszczalny, wapnia trudno, strontu, baru rozpuszczalny. To co mówiłem na początku. Wodorotlenek berylu jest amfoteryczny, a reszta to są wodorotlenki zasadowe. Czyli skoro są to wodorotlenki zasadowe, oprócz wodorotlenku berylu, który jest też amfoteryczny, to wynika z tego, że wszystko reaguje z kwasami. No to zapiszmy sobie przykładowo reakcję wodorotlenku strontu z kwasem azotowym 5. Otrzymamy wówczas SrNO3 Dwa razy wzięte plus H2O i tutaj jeszcze trzeba wpisać dwójeczkę. To jest przykład reakcji zobojętniania. Więcej o niej w moim filmiku o solach. I zapis jonowy skrócony będzie w postaci H+ plus OH- daje nam H2O. Teraz omówimy sobie szczególniej wodorotlenek berylu, który jest jak zawsze inny. To weźmy sobie najpierw wodorotlenek berylu, który reaguje z kwasem. Wiemy, że jest amfoteryczny, więc reaguje zarówno z kwasem, jak i z zasadą i nie reaguje z wodą. Otrzymamy BeCl2 plus H2O i tutaj dwójeczka. Zapis jonowy skrócony będzie następujący. Również jest to reakcja zobojętniania, ale wodorotlenek berylu jest nierozpuszczalny, jak pisaliśmy, więc go nie rozpisujemy. Teraz 2H+, jony chlorkowe się skrócą, otrzymamy Be2+ plus H2O. No to tak jak mówiłem w moim filmiku o związkach kompleksowych, wodorotlenek berylu jest amfoteryczny, więc reagując z zasadą, przykładowo potasową, otrzymamy kompleks. Tutaj już nie musimy dopisywać żadnej wody. Należy pamiętać, że liczba koordynacyjna dla berylu wynosi 4. Tak samo dla wodorotlenku, tlenku i samego berylu. Tutaj jeszcze trzeba dwójkę, żeby wszystko się zgodziło. Zapis jonowy skrócony, no to wodorotlenku berylu nie rozpisujemy, kationy potasu się skrócą, więc zachodzi reakcja wodorotlenku berylu z anionami wodorotlenkowymi, w wyniku czego otrzymamy anion tetrahydroksoberylanowy. Wodorotlenki berylowców reagują także z tlenkami kwasowymi. Weźmy sobie na warsztat wodorotlenek wapnia i podziałajmy na niego CO2 i otrzymamy wówczas CaCO3, czyli węglan wapnia oraz wodę. No i przejdźmy do zapisu skróconego. Tutaj akurat używamy wody wapiennej, więc CaOH dwa razy wzięte rozpisujemy. Normalnie na maturze, jakimś egzaminie, sprawdzianie czy kartkówce będziecie mieli napisane, że jest to woda wapienna, czyli jak woda, no to jest to rozpuszczalne. I otrzymujemy nierozpuszczalny w wodzie węglan, no i wodę. No i wodę. Dokładnie o tej reakcji za chwilę. Jakie mamy metody otrzymywania wodorotlenków berylowców? Pierwszą z metod jest bezpośrednia synteza pierwiastka z wodą, oczywiście bez berylu. Przykładowo stront plus woda. Otrzymujemy wtedy wodorotlenek strontu oraz wodór. Kolejna to jest tlenek berylowca z wodą, no bez czarnej owcy, bez berylu. Jest to na przykład CaO plus H2O, była już dzisiaj ta reakcja, czyli CaOH dwa razy wzięte. Kolejna to jest wodorek berylowca z wodą, na przykład BaH2 plus woda. Otrzymujemy wówczas BaOH Dwa razy wzięte, no i wodór. Ostatnim sposobem jest strącanie osadu, tutaj głównie beryl i magnez, ponieważ są to wodorotlenki na pewno nierozpuszczalne w wodzie. Czyli na przykład weźmy sobie azotan 5 berylu, który jest rozpuszczalny i do niego nalejmy zasady sodowej. Otrzymamy wówczas wodorotlenek berylu oraz rozpuszczalny w wodzie azotan 5 sodu. No i w zapisie jonowym skróconym. Azotan 5 berylu rozpisujemy, bo to jest sól rozpuszczalna. Zasadę sodową wiadomo. Wodorotlenku berylu, jak już powiedziałem, nie rozpisujemy, to jest osad. No i azotan 5 sodu rozpisujemy, więc skrócą nam się aniony azotanowe 5 oraz kationy sodu, czyli będzie to reakcja berylu z anionami wodorotlenkowymi, w wyniku czego otrzymamy wodorotlenek berylu, nierozpuszczalny w wodzie. Podobnie będzie przebiegała reakcja z magnezem. Na koniec dodajmy sobie, czym jest twardość wody. Jest ona spowodowana obecnością soli wapnia i magnezu, a dokładniej stężeniem kationów tych pierwiastków. Dzielimy ją na przemijającą, która jest spowodowana węglanami i wodorowęglanami. Usuwamy ją przez zagotowanie. Dodam jeszcze tutaj, że powstaje czasami coś takiego jak kamień kotłowy. On jest również spowodowany przykładowo węglanem wapnia, no i usuwamy go poprzez działanie kwasem octowym lub czasami kwasem cytrynowym. Czyli kwas octowy to jest CH3COOH i otrzymujemy wówczas CH3COO dwa razy wzięte Ca plus CO2 plus H2O. No i co nam to dało? No dało nam to po prostu to, że to jest rozpuszczalne w wodzie, więc wtedy wystarczy zagotować i kamień kotłowy zniknie. Wyróżniamy jeszcze twardość wody trwałą i ona jest wynikiem obecności na przykład siarczanu 6 wapnia lub siarczanu 6 magnezu lub chlorku magnezu. Wtedy należy dodać węglan sodu, by wytrącić węglan wapnia, lub można też dodać polifosforany wapnia, na przykład z proszków do prania, które utworzą nam kompleks z wapniem i magnezem, które są dobrze rozpuszczalne. Charakterystyczne jeszcze dla tego tematu reakcje to reakcje wapienia, czyli CaCO3, nazywamy je tworzeniem zaprawy murarskiej. Czyli mamy to CaCO3 i teraz tak, pierwsza reakcja to jest po prostu rozpad termiczny, to co już dzisiaj pisaliśmy, czyli jest to CaO plus CO2. No i to jest to wapno palone. Stąd ta nazwa, no bo jest to rozkład termiczny, czyli my jakby je palimy. Następnie CaO plus H2O, czyli to co tam się nam pali, tak w cudzysłowie, to po prostu to gasimy wodą, tak jak strażacy.
Problem masz, do sama dzwoń. Poda ci pomocną dłoń.
No i wtedy otrzymujemy wapno gaszone, no bo z wapna palonego powstaje nam gaszone, bo użyliśmy wody. A jak wykryjemy wodę wapienną, czyli CaOH dwa razy wzięte, czyli wapno gaszone? No po prostu do CaOH dwa razy wzięte dajemy CO2, no i wiadomo wody i otrzymamy wtedy CaCO3 i H2O. Węglan wapnia jest w wodzie nierozpuszczalny. No i to tyle na dziś. Wyszedł troszeczkę przydługi odcinek. No i żeby nie przeciągać, do usłyszenia w następnych odcinkach. Siemanko!